Cześć! Pod koniec lat 60., początek lat 70. Aparaty Icarex sprzedawały się coraz słabiej. Lustrzanki wtedy już niestety klient chciał inaczej wyglądającego, bardziej zaawansowanego i tańszego aparatu. W związku z tym firma Zeissa w 1972 roku podjęła decyzję o całkowitym zaprzestaniu produkcji aparatów fotograficznych, skupieniu się na produkcji obiektywów i innego sprzętu optycznego. Więc w 1972 roku zakład w Brunszwiku Zeissa został wystawiony na sprzedaż łącznie z marką Voigtlander. Zakupiła go zakład i markę inna bardzo szanowana, bardzo znana firma Rollei. Firma, która niedługo później przeniosła swoją całą produkcję do Singapuru, między innymi w 1974 roku rozpoczęła w Singapurze produkcję aparatu Rollei XF35. Małego, raczej aparatu z serii tych wszystkich swoich małych 35, czyli małych aparatów, który miał być dobrym, fajnym i który był aparatem całkowicie automatycznym, natomiast był wyposażony w bardzo dobry obiektyw Sonnar pięcioelementowy, obiektyw 40 mm ze średnią 2,3. Ale mniej więcej w półtora roku później pewni menadżerowie firmy Rollei doszli do przekonania, że a może by zrobić jeszcze jeden myk. I wyprodukowali aparat Voigtländer VF135. Aparat, który praktycznie, za wyjątkiem może tutaj tego kanciku na obudowie, który jest tu wyszczególniony, a w Rolleju nie ma, XF35, jest identyczny z XF35. Identyczny, znaczy to prawie identyczny. Rollei XF35 jest czarny, a Voigtländer VF135 jest srebrno-czarny. W Rolleju jest Sonnar 40 mm ze średnią 2,3, a w Voigtlanderze jest kolor Scoparex 40 ze światłem 2,3. To jest tak, że Sonnar wiadomo, że jest bardzo dobry i wszyscy mówią, że jest bardzo dobry, natomiast znawcy, którzy oglądali ten obiektyw, mówią, ale to jest ten sam obiektyw. To jest dokładnie ten sam obiektyw, tylko się inaczej nazywa. Z jakichś warunków i nie ma tej samej nazwy. Myślę, że z handlowych, po to, żeby móc aparat sprzedawać taniej niż oryginalnego Rolleia. W związku z tym zmienili mu też nazwę. Natomiast pozostała cała funkcjonalność, cały wygląd, wszystko jest dokładnie takie same. Aparat jest całkowicie automatyczny. To znaczy ja mogę ustawić czułość w zakresie do 400 ISO Nie pamiętam. Od 40 do 400 ISO nie ma aż strasznie dużego zakresu. On, jak przytrzymam mu spust, to on mi pokaże, jakie parę czas i przysłona wybierze. To jest ten system, co już w iluś aparatach przestudiowałem, czyli gdzie one są połączone ze sobą. Czyli nie ma możliwości, żeby wybrać na przykład przysłonę 2,5, 2,8 i czas 1,650. No, one są ze sobą cały czas skorelowane i nie ma innego opcja. Czasy są od 1/30 części sekundy do 1/650 części sekundy, przysłony od 2,3 do 16. Natomiast to jest tak, że jak go skierujemy, od razu dostajemy informację o tym, jaka para, przeważnie będzie to 125 na 4, która nam się podoba. Fajne jest w tym aparacie to, że w momencie, kiedy nacisnę spust, ja blokuję tą ekspozycję. W tym momencie on już mi nie zmieni czasu i przysłony, co świadczy o tym, dla kogo to było kierowane. To nie był aparat kierowany do takiego zwykłego pstrykacza, który chce mieć aparat i robić fajne fotki z wakacji. To był aparat skierowany do fotografa, który chce mieć mały, dobry aparat, który cały czas nosi w kieszeni. Tylko, ponieważ nie przypomniałem, nie powiedziałem, to jest jak najbardziej dalmierz i to bardzo wygodny dalmierz z korekcją paralaksy i dobrze widoczny. To naprawdę, puśćmy tutaj, jak to wygląda. Naprawdę obsługuje się go bardzo sympatycznie. Wszystko widać i czy to jest słabe światło, czy to jest dobrze świecące słońce, w nim ustawia się szybko i błyskawicznie ostrość. Do tego pomiar automatyczny, który ja widzę, co ja lubię widzieć, jak on mi mierzy. I do tego mamy eleganckie, ładne, równe zdjęcia. Aparat standardowo przystosowany jest na baterię PX625, tak jak w tym wypadku też, czyli te duże, duże baterie na zasilane 1,35 V. Ja używałem baterii zasilanej współczesnej 1,5 V i przyznam się, że no, zapisali PX625 baterie proponują tutaj. I to jest tak, że do ustawień musiałem go skorygować, ponieważ zostało wyższe napięcie, więc ja praktycznie zamiast ISO 100 ustawiłem mu ISO, jak to jeszcze nawet jest ustawione, ISO 40. ISO 40 i naświetlił bardzo dobrze wszystkie zdjęcia. Naprawdę bardzo dobrze.
Co jeszcze jest w tym aparacie? Samowyzwalacz. Tutaj jest w oryginalnym Rolleiju jest taki plastikowy, tu jest ładny, metalowy samowyzwalacz. Jak spojrzymy od spodu pod sam aparat, to zobaczymy, że ma przysłony, ale on nie ma priorytetu przysłony. Te przysłony tutaj pod spodem są do lampy błyskowej. W momencie, kiedy przełączymy się na inne, znaczy tu mamy A, czyli automat, B, czyli czas B. Jak go przełączę na czas B, trzeba nacisnąć leciutko blaszkę, żeby go przesunąć, samo się nie może przestawić i bardzo dobrze, to w momencie, kiedy on nacisnę spust, to on cały czas robi zdjęcie. Przy maksymalnie otwartej przysłonie. I nie mamy możliwości wybrania innej przysłony. On w tym momencie zamknął i nie ma innej opcji na czasie B, jak maksymalnie otwarta przysłona. Natomiast jeśli przekręcę go dalej, czy przestawię na inne przysłony, to on automatycznie przełącza się w tym momencie na 1/30 część sekundy. Nie mierzy światła. I używa tej przysłony, która tu jest. To daje tą możliwość, że nawet jeśli jego elektronika nie działa, czy jego pomiar światła, to my i tak zrobimy z nim zdjęcie takie, jakie chcemy. I to jest dobre. Natomiast niedobre jest to, że ja patrząc w wizjer, cały czas ten światłomierz mi pokazuje, jakby on naprawdę działał i nie mam żadnej informacji o tym, że tu pod spodem mam przełączone na jakąś przysłonę 1/30 i mogę w ten sposób sobie łatwo popsuć negatyw. W związku z tym, zakładając negatyw, zwłaszcza jak się bawiłem aparatem wcześniej, sprawdzając go, testując, warto spojrzeć, czy to jest dokładnie A, a nawet jeśli robiłem nim zdjęcia, odłożyłem na półkę, on tam leżał, nie wiem, przez miesiąc czy ileś, biorąc do ręki warto sprawdzić, czy na pewno jest A, ponieważ jak będzie inaczej, to jest duża szansa, że się popsują się zdjęcia. Poza tym aparat jest bardzo poręczny. Ja tutaj mam go z osłonką przeciwsłoneczną. Przyznam się, że założyłem ją tylko dla filmu, bo ładnie wygląda. Na co dzień nie używałem jej. Nie używałem jej dlatego, że ten światłomierz nie ma wyłącznika żadnego. On w tej chwili cały czas, znaczy, cały czas działa. Cały czas działa, więc dla niego najlepszym rozwiązaniem to jest założyć mu po prostu w momencie, kiedy nie robię zdjęć, ja mu zakładałem dekielek, żeby on nie zużywał mi baterii. I to był jego... O. I to był jego stan taki do przenoszenia. W związku z tym, że dekielek jest trochę za szeroki, więc miałem założony adapter, który mi dawał leciutkie osłonięcie tej przedniej soczewki. I tak robiłem nim zdjęcia i dekielek jest dla niego niezbędny. Samo działanie aparatu, no tak, to był tani Rollei, Voigtlander, Rollei, Vorley, tak, bez różnicy. Naprawdę, to jest bez różnicy, który z tych dwóch aparatów się weźmie do ręki. One działa, to jest tani aparat, natomiast to jest markowy, porządny, solidny, dobry aparat. Ale najważniejsze w aparacie, oprócz oczywiście fotografa i oprócz oczywiście pomiaru światła, który w nim jest dobry. Ja wszystkie zdjęcia, które pokażę na końcu w galerii, mierzyłem, on ustawiał sam. Raz skorygowałem mu tą ekspozycję, czyli dałem mu na minus 2 EV praktycznie na początku, korygując naświetlenie, ale to po prostu bawiłem się nim, sprawdzałem, nie, tu powinno być, światłomierzem zewnętrznym porównywałem, jakie powinien pokazać parametry, aż wreszcie ustaliłem, że tak będzie dobrze i było dobrze. I to jest tak, że ten obiektyw jest bardzo dobry. To jest zdjęcie zrobione w bardzo dobrych warunkach, czyli on wtedy użył najprawdopodobniej, spójrzmy do niego, co on mógł użyć za parę, czas i przysłonę. Pewnie przysłona była w granicach 8 i czas około 1/250, ponieważ świeciło ładne słoneczko i zdjęcie jest, no, mucha nie siada. To nie ma się do czego przyczepić. Absolutnie nie ma się do czego przyczepić. Ale mówię, no dobra chłopie, zejdźmy na dół. To jest tak, że wszedłem do kościoła i zrobiłem następne zdjęcie w kościele. On użył, to już wskazówka leżała tak na dole, na czerwonym praktycznie. On nie ma tego. Jeśli wskazówka dojdzie do czerwonego i on uzna, że tam jest za ciemno na zrobienie zdjęcia, on i tak zrobi zdjęcie. Nie ma tego, że on za mnie podejmie decyzję, słuchaj stary, tu się nie da robić zdjęć, ty nie będziesz robił. Znaczy, jakby takie coś zrobił, to ja bym nie lubię takich aparatów, w związku z tym nie może mi takiego czegoś robić aparat, w związku z tym on musiał zrobić zdjęcie i zrobił to zdjęcie i ono jest miękkie. Ono zostało zrobione na tej 1/30 przy przysłonie 2,3, oparte o ławkę, dlatego jest lekko krzywe, bo to jest czysto jeszcze nawet nieplamkowane zdjęcie, ale jest poprawne. W tych warunkach jest jak najbardziej poprawne zdjęcie i wszystkie zdjęcia jego są w słabych warunkach są poprawne, a w dobrych warunkach są bardzo dobre. W związku z tym, jeśli nie musisz mieć Rollei, aparatu z napisem Rollei, wystarczy ci aparat Voigtlander, <laughs> chociaż Voigtlander to jest też bardzo dobra marka. Jest to prawdopodobnie najlżejszy Voigtlander, jaki był produkowany, jaki kiedykolwiek można spotkać. W porównaniu z taką Bessą, którą tutaj mam, to jest naprawdę zabaweczka. Tą zabaweczką robi się bardzo przyjemnie zdjęcia. Także jeśli chciałbyś poręczny, dobry aparat, to jest naprawdę bardzo dobry aparat. On w efekcie sprzedawał się średnio. Ale to dlatego, że czas wejścia jego, ten 76 rok, to już był czas wejścia w autofokus. I w tym momencie użytkownicy tacy normalni, tacy podstawowi, oni szukali już aparatów automatycznych, całkowicie automatycznych z autofokusem. I oni takie aparaty kupowali. Natomiast zawodowcy w tym momencie już mieli te aparaty i dlatego sprzedaż zawodowym fotografom tego aparatu była już niewystarczająca do tego, żeby można było utrzymać sprzedaż. Co spowodowało, że Rollei zbankrutował niedługo później. W roku 1980 zaprzestał produkcję zarówno Rolleia XF35, jak i Voigtlandera VF135. Tam jeszcze później produkował po nim następną wersję, czyli Voigtlandera VF35F, Ale on był z prostszym obiektywem, tańszym obiektywem i to już nie ta klasa sprzętu. Tu jeszcze mamy metalowe elementy. Chociaż sam aparat w środku wszędzie jest plastikowy, natomiast to jest jeszcze metalowe. Aparat sprawiający wrażenie bardzo solidnego. Ten już jego następca takiego wrażenia nie sprawia, a przede wszystkim ma słabszy obiektyw, co jest najważniejsze w aparacie. Więc jeśli chcesz mieć fajny, dobry aparat, polecam. Voigtländera VF135 naprawdę mi sprawiło dużą frajdę robienie nim zdjęć, a ty jeśli chciałbyś taki aparat, to też, czyli poszukujesz aparatu małego dalmierza, nie autofokusa, dalmierza z automatycznym ustawieniem ekspozycji, to też sprawi ci dużą frajdę, ponieważ daje szansę na zrobienie naprawdę fajnych, szybko, fajnych, ciekawych zdjęć. Zapraszam do obejrzenia galerii zdjęć za chwileczkę. Dziękuję za uwagę, zapraszam do obejrzenia innych filmów i do zobaczenia. Cześć.